Wow.
No.
Smurfing?
Imponuje ci to, Repsak? Powiedz na głos, powiedz, że ci to imponuje. Powiedz to.
Ja, ale to ty chyba złego builda trochę robisz.
Co ty? Dobry jest.
Poszedłeś on hita, a Lich Bane'a się buduje chyba, jak AP idziesz.
To idę AP, z on hitem.
A rozumiem, to jest taki build all in one.
No kurwa, przecież jak pójdę on hita, to nawet nie będę profitował z attack speedu całego, bo poszedłem złą runę.
Nie rozumiem co.
No.
Szczuras, dawaj, backdoora. Uwaga, że nikt hifa nie dostał. Tu HIV leci.
Kurwa, no zabijcie Kamila, a nie mnie!
12, 9.
Zabij Kamila.
Ja pierdolę. Dobra, nie mają miliona erek.
No, jeszcze se tak. Ktoś w to wbiegnie zaraz, się nie boję.
Erka Malphita poleciała.
Kurwa, wyjebany nowy. Rzucamy. Czekaj. Zaraz. 2 sekundy.
WQR, Unleash. Unleash. Hello! O kurwa. Hello! Ale im powiedziałeś, Kamil, hello. O mój Boże. O mój Boże. Uuu.
Okej!
Dobra, redemption.
<laughs> W czas, kurwa.